Cześć kochani, witam Was serdecznie na popołudniowym, wieczornym, sobotnim zdrapingu. Mam dzisiaj wielką krzyżówkę, megalinię i ekstralinię. Rezygnujemy z innych zdrapek, ponieważ muszę jeszcze jechać po pokarm dla paletek i nie wyrobię się. Przygotowałem do tego również zdrapeczkę bonusową. Jest to Super Milion o numerze 8. Ostatni Super Milion dał stówę. Zobaczymy, co tutaj będzie. Zacznijmy może od szukania złota, dolara albo diamentu. I na koniec sprawdzimy wygrywające liczby. Jaka, kochani, u Was pogoda? Bo u mnie tak sennie na dworze, kropi od czasu do czasu. No ale nie pada jeszcze, tak wiecie, mocniej. Słońca nie ma. Wiatrzycho wieje. Jak na razie ani dolara, ani złota, ani diamentu i pewno nie będzie również wygrywających liczb. Sprawdzamy pierwsze. 34. 34 nie mamy. Bok mamy 33. 12 nie ma. 55 też nie ma. Nie wpadło mi nigdzie w oko. 46 nie ma. 58 nie ma również. I ostatni jest 31. Też nie ma. Pusto. Kontrolne R i R i P. Tak jest. Jest pusto. Bierzemy się za ekstra linię o numerze 17. Pierwsze mamy serce. Drapiemy serca. Następnie mamy czapkę. Czapka dwa razy. Rolki. Rolków jest trochę. Arbuz. Arbuza nie ma. Drapiemy kolejny symbol. Kwiat. Tu jest pierwszy. Tutaj mamy drugi. I jest trzeci. Cytryna. Cytryny nie ma. Krab.
Kraby zdrapane. Słońce uśmiechnięte tylko raz. Słoń trąbalski też tylko raz. Balony. Mamy i balony. Lody. Parasol. Nie ma. Leżak. Leżak jest jeden. Kolejny symbol to dzwon. Okulary. Pierwsze i drugie. Sakwa. Sakwy nie ma. Ptak. Ptaka nie ma. Klucz. Klucz dwa razy. Piłka. Kości. Wiatrak. Wiatraki. Popcorn. Popcorn jeden. Dalej mamy tęczę. Na dole nie ma. Tu jest kolejna. I ostatnia. Gwiazda. Motyl. No i ostatni symbol to biedronka. Nie było księżyca, nie było klapek, nie było łodzi. Zdrapka pusta.
Nic. ICN kontrolne. Megalinie. Pierwszy symbol to gwiazda. I możemy sobie tutaj zdrapkę przelecieć i nic nie ma. Flaming. Trzeci. Dalej mamy wiśnie. Dobra, kolejny symbol to łódź. Dalej mamy serce. Serca brak. Kokos. Tutaj następny, zarazem ostatni. Pierścionek. Tu jest drugi i trzeci pierścień. Pan żółw. Żółw jest drapany. Podkowa. No, podkowy tutaj też nigdzie nie widzę. Pióro. Ok. Ananas. Rower. Nie ma roweru. Tak mi się wydawało właśnie, że roweru nie ma. Kłudzia. Dobra. Klucz. Kluczy wysyp. Następny symbol to foto. Szminka.
Szminy nie ma. Arbuz. Tutaj mamy pierwszy arbuz. Tu jest następny. Lody. Tutaj mamy jedne lody, drugie, trzecie i czwarte. Moneta. Dobra, monety zdrapane. Cytryna. Cytryna, widocznie tylko jedna. Prezent. Ostatni. Biedrona. Nigdzie biedronki nie widzę. Motyl. Tutaj jest jeden. Jeden i ostatni. Ojej, korona. Pierwsza. Więcej nie ma. Winogrono. No i ostatnie trzy symbole. Słońce. Kości. Ostatni symbol to klapki. Dobra. Linia się żadna nie ułożyła. W bonusie mamy portfel i 40 zł, a tutaj mamy trzy różne kontrolne. Pusto. Wielka krzyżunia o numerze drugim. Pierwsza litera to J. Korozja. W bonusie J nie mamy. Tu jest Moguncja. Licytacja. N. Zanik. Omen. Don. Imiona.
Tu jest Moguncja, Przemiana, Noe, Rentgen, Syn. Tutaj mamy Innsbruck. No i N wydaje się być zdrapane. L, Elaborat, Film, Cliff. Tutaj mamy Elf, Palestra, Walc. Dalej mamy U, Biskupiec, Moguncja, Innsbruck, malutko U, malutko, Z, Zanik. Tu mamy marsz, waza, korozja, gaz, Zambia, fraszka, ostatnie O, Omen, Odra, Osa. Tu mamy odbiorcę, Don, korozja, yoga, mambo, mops, Moguncja, Noe, aceton, kos, kakao. Dobra, teraz lecimy górą. R, Odra i car, odbiorca, krowa, rum, marsz, korozja i elaborat. Tu jest przemiana, rentgen, grdyka, radar, palestra, fraszka, kra, karnet, Daria, Dobra, kolejna litera to Y. Y w czerwonej zdrapce brak, w bonusie brak. Tutaj mamy licytacja, syn i koniec. W, krowa, waza. Tutaj jest tratwa. Dalej mamy B, elaborat, Gambia, biskupiec. Tu jest bieg, samba, Innsbruck. Teraz lecimy od końca. F, film, klif, fraszka, haft, elf. Wysypało F. Ojej, jak to już widzę, to już mi się odechciewa. I, zanik, Gambia, klif, biskupiec, imiona, odbiorca. Tu jest chimera, egida, nagietek, licytacja, Innsbruck i Daria. X. Cudownie. Jak zobaczymy przy okazji, to zdrapiemy. A, zanik, Odra, osa i car. Teraz patrzcie, może jak S wpadnie, mamy bonusa D albo C, albo K. Dobra, tu jest korozja. Tutaj tworzy się pierwszy wyraz waza, elaborat, imiona, metoda, agat, yoga, Gambia, Ada. Tutaj mamy gaz, przemiana, radar, egida, chimera, palestra, tratwa, haft, walc, data, licytacja, kakao, Daria, Zambia, Fraszka i samba. Tutaj mamy B niezdrapane. No jak na razie mamy jeden wyraz, tylko tutaj waza. Zostały trzy litery. P, biskupiec, mops, palestra, G. Tworzy się joga. Mamy dwa wyrazy. Tutaj tworzy się gaz, egida, grdyka, bieg, nagietek. No i ostatnia literka to H. No i z liścia od lotto chimera i haft. Nie przedłużamy tego popołudniowego dziadostwa. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo mocno. To są nasze popołudniowe pustaki. Szybkie, szybko sprawne, puste zdrapki. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam na jutrzejszy poranny odcinek. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.